Mija 3 tygodnie, trochę ponad, od poprzedniej wiadomości w temacie zezwolenia na pracę i wizy typu Z w Chinach. I jestem w Macau. Mam nadzieję, że po raz ostatni. Otóż w zeszły poniedziałek, dzisiaj jest środa, dostałem SMS, że work permit został przyznany. Ale to nie było hop siup, żeby go tak naprawdę dostać, to trzeba wszystkie papiery, wszystkie dokumenty w oryginale, z tłumaczeniami, z certyfikatami zabrać do odpowiedniej jednostki urzędowej. Zajął się tym agent. Okej, dobra rzecz. Po przerobieniu tych papierów ja już kupiłem w sobotę, zabukowałem hotel w Macau od poniedziałku do piątku. W poniedziałek z samego rana pojechałem do Macau. W poniedziałek też wieczorem, po południu wieczorem dostałem oficjalny papier, wiecie, work permission, który trzeba było wydrukować. Gdzieś go tutaj mam. Jest to jeden z papierów, który będzie trzeba... Tutaj jest to po chińsku, tutaj po angielsku. I ten papier jest jednym z kolejnych kilku, które trzeba będzie złożyć. Ale do rzeczy. Więc w poniedziałek wieczorem złożyłem ten online wniosek. We wtorek rano dostałem informację, że póki co odmówiono, albowiem trzeba w dwóch miejscach zrobić poprawki, które moim zdaniem są bez sensu. Polegało to na tym, że trzeba było zmienić datę, kiedy chcę opuścić Chiny. Wiecie, no, aplikowałem o wizę jednomiesięczną, a musiałem zmienić na roczną, pomimo że takich nie dają normalnie, wiesz, nie ma tam takiej opcji. Jedna, dwu, trzymiesięczna, tylko turystyczna, ale trzeba było wpisać, że na rok chce być. Tam trzeba było daty odpowiednio w kalendarzu zaznaczyć. I druga opcja, trzeba było skłamać, oficjalnie powiedzieli mi, że mam, powiedzmy, skłamać we wniosku, ponieważ było pytanie, czy już wcześniej pobierano mi odciski palców w związku z aplikowaniem o wizę. Oczywiście pobierano, bo już dostałem dwie wizy do Chin turystycznych w Islandii. No więc wybrałem tak, ale nie, trzeba było zaznaczyć nie. Nie rozumiem biurokrację. No dobra, to było około 11:30, jak to wysłaliśmy z powrotem, poprawione. No i miałem nadzieję, że ktoś się za to weźmie, nie? Tak do 14 myślałem nadzieję, że ktoś to obejrzy, do 14:30, bo do 16 generalnie jest maksimum, zamykają w ogóle ten oddział. Generalnie do 15 powinno się składać, ale myślę, pójdę. I nie, nie odpowiedzieli. Co dziwne, około 19 Dostałem maila, że wniosek zaakceptowano i mogę złożyć paszport w tym odpowiednim urzędzie w Macau, aby mi wkleili wizę. I teraz krótka lista tego, co trzeba, nie? To, co powiedziałem i pokazałem, czyli tak zwany notification letter, to jest jedna rzecz w wersji angielskiej i chińskiej w kolorze. Fotka, paszport z trzema wolnymi stronami na chińską wizę. Ta karteczka, którą się otrzymuje na granicy z Macau po przekroczeniu granicy. Cały ten wniosek, który się wypełniało online tutaj w Macau do urzędu, żeby móc dostać w ogóle zgodę na złożenie papieru o wizę. Tam były pytania o rodzinę, gdzie mieszkają, czy byłem karany w Chinach, czy odmówiono mi przyznania wizy, kiedy chcę przekroczyć granicę, kiedy chcę wyjechać. No, mnóstwo pytań o moją historię zatrudnienia ostatnie 5 lat i wykształcenie. Kopia paszportu, kolejny dokument. Trzeba było też przygotować oryginał i kopię z pieczęcią, oryginał licencji mojej firmy, która mnie zatrudnia, oraz kopię tej licencji z pieczęcią mojej firmy w kolorze. Dodatkowo jeszcze listy polecające po angielsku i po chińsku z mojej firmy, że ja zatrudniam samego siebie, ale z pieczątką, z podpisem innej osoby, nieważne tutaj szczegóły. No i ostatni dokument, który wydrukowałem właśnie niedawno, to było potwierdzenie, że przyznano mi wizę i z tym papierkiem i tym QR kodem muszę pójść jutro do odpowiedniego urzędu. I to nie koniec, bo potem jeszcze w Chinach trzeba porobić parę rzeczy, ale o tym w kolejnej części. Jestem 20 minut przed otwarciem, mało osób czeka, to dobrze. Mam nadzieję, że uda się dostać wizę już jutro, bo różnica w cenach hotelowych jest ogromna między dniami roboczymi a weekendem. Ten sam hotel, tak jak ja teraz nocuję, to 35 euro za pokój, co nie jest ok tak dużo, ale już w weekend to jest 55. Także wolę zaoszczędzić 150 czy tam 170 euro.
Są tylko dwie osoby. Dobrze, dobrze. No cóż, dokumenty złożyłem. Rozmowa z agentem wizowym trwała chyba z 15 minut. Sprawdzała wszystkie papiery, dokumenty. Nie zaakceptowała zdjęcia, pomimo że wyglądam tak samo, wiecie, no nie ma zmiany na mojej twarzy, ale powiedziała, że nie, no bo już było użyte do innej wizy, więc musiałem zapłacić ekstra za zrobienie zdjęcia, a następnie, co? Aha, następnie, niech sobie przypomnę, aha, jedno z ciekawych pytań było, czy byłem w Turcji, bo ona przegląda, wiecie, paszport, ja mówię, no pewnie, że byłem w wielu krajach, bo tam w paszporcie dużo pieczątek. Aha, się zdziwiła i chciała, żeby napisał pewne oświadczenie, że byłem w Turcji tylko w celach turystycznych. Nie wiem, no napisałem kartce, podpisałem się, zaakceptowała. W międzyczasie polazłem, kiedy już wszystko sprawdziła, no to polazłem zrobić szybko zdjęcie twarzy, wróciłem i dodałem to zdjęcie i dowiedziałem się, że jej menadżer już sprawdził moje papiery, wszystko jest ok, więc mam cichą nadzieję, że ta wiza będzie wydana już jutro, w piątek, wieczór, po południu wieczór, ponieważ zostanie w Macau kolejne 3 noce mi się wcale nie uśmiecha. Wow, udało się. W końcu odebrałem moją wizę, mój paszport. Musiałem czekać weekend. Jest w środku wiza pracownicza typu Z. Ale to nie koniec bajki, bo muszę teraz po przekroczeniu granicy z Chinami w ciągu 24 godzin się zameldować <clears throat> w jednostce policji, a następnie nie tyle zmienić, co aplikować o residence permit, zezwolenie na pobyt. Także zabawa wciąż trwa.